Cześć, dzisiaj kolejny update na temat mojego projektu w Blazorze, czy też mojej nauki Blazora, w którym chcę Wam pokazać po prostu, jak wygląda w ogóle praca z tym frameworkiem i jak to wygląda od strony takiej osoby początkującej, no bo do tej pory pisałem tylko aplikację w standardowy sposób, czyli z jakimś M V C albo ewentualnie A P I plus framework javascriptowy. Dzisiaj pierwsza zmiana, taka największa zmiana jest taka, że zmieniłem jednak podejście do projektu, projekt, bo chcę też ten framework pokazać w pracy i postanowiłem, że zrobię coś takiego bardziej corpo style, tak? Więc będzie więcej tabelek, jakieś wykresy, tego typu rzeczy. Więc w tym momencie wygląda to w ten sposób, że bawię się po prostu danymi z, z różnych giełd. Na razie mam po prostu pobrany, pobraną listę wszystkich giełd, jakie obsługuje jedno A P I, z którego korzystam. A tutaj za pomocą tego frameworka frontendowego mogę sobie to filtrować, znaczy sortować. Znaczy frameworka to jest taka biblioteka do komponentów, ale ją chyba zmienię i to będzie taka prawdopodobnie kolejna zmiana, że być może napiszę po prostu swoje komponenty. Nie tylko dlatego, że tutaj jest częściowo interfejs po chińsku, ale też po to, żeby zobaczyć, w jaki sposób pisze się więcej takich właśnie U I-owych rzeczy typu tabele, jakieś okienka, dropdowny i tego typu rzeczy. Więc to jest pierwsza rzecz, czyli ta zmiana. A druga rzecz, czyli to tak naprawdę clue tego filmu, to jest to, co chcę Wam pokazać w kodzie i jest to pobieranie danych z A P I. No bo zrobiłem już, zrobiłem właśnie już, już tą stronę, więc te dane, które tutaj widzicie, to jest tak naprawdę, da, są tak naprawdę dane pobrane z A P I, więc zatrzymajmy sobie aplikację. W ogóle zmieniłem też repozytorium, żeby tamtego nie usuwać, nie wprowadzać jakichś tam zmian. Znaczy po prostu tamte, tamto repozytorium w końcu usunę. Jest nowe, do którego link jest w opisie tego filmu, tak samo jak link do mojego fanpage'a i bloga. E, więc utworzyłem sobie projekt, czy tam solucję, w której mam e, trzy projekty. Mam mój U I z Blazorem, mam A P I, które jest napisane po prostu w A S P kropka net Core trzy jeden i mam taki projekt shared, w którym trzymam sobie, czy docelowo będę trzymał wszystkie klasy, które chcę wymieniać pomiędzy frontendem a backendem.
Bo będzie taki punkt, który fajnie pokaże e, dużą zaletę Blazora, czyli ta, tą możliwość korzystania z tych, sam, z tych samych klas i przez to na przykład e, idealnego typowania tego, co przychodzi z naszego A P I. A przychodzi, a przychodzi z A P I dzięki H T T P klientowi i wygląda to w sumie bardzo podobnie jak na przykład w Angularze. E, wstrzykuję sobie e, tutaj H T T P klienta do e, mojej strony, tak, pod jakąś tam nazwą, no i mam go, go dostępnego i tutaj w przypadku tego komponentu mam nadpisaną funkcję onInitialized, czyli uruchamianą w trakcie inicjalizacji tego widoku. Tutaj jest ta tabelka, a właśnie pod, podczas tworzenia czy inicjalizowania komponentu pobieram sobie za pomocą H T T P klienta z, jako JSON pobieram sobie z tego adresu, czyli z adresu mojego A P I, listę wszystkich giełd. I tutaj właśnie mogę skorzystać sobie z tego, z tej klasy Exchange, która jest właśnie w tym, w tym projekcie shared i ta sama klasa jest używana w A P I, tak? Czyli tutaj mam dokładnie tą samą klasę. Tym A P I oczywiście nie ma co się przejmować, to jest takie testowe A P I, tutaj bezpośrednio wołam sobie kontekst z kontrolerów, to jest mało ważne. W ogóle funkcja do importu to jest jeszcze gorsza rzecz, tutaj tylko usunąłem mój key do A P I. Więc to, to, ta, ten projekt A P I jest tylko po to, żeby mieć skąd pobierać dane i mieć gdzie te, gdzie te dane wysyłać. A tak naprawdę nas najbardziej interesuje ten um, projekt tutaj Blazorowy. I e, co tu jeszcze jest ciekawego? Hmm. Layout, no to jak widzieliście, jest taki um, nagłówek, treść i e, stopka. Hmm. Chcąc mieć dostęp do tego projektu shared, czy do tego namespace'a, który jest w tym projekcie shared, musiałem to dodać w pliku imports, imports kropka razor. Oczywiście dodaję to tutaj dlatego, że chcę mieć to dostępne wszędzie, czyli w każdym miejscu będę miał dostępny ten namespace, tak samo jak namespace tej biblioteki do um, U I. I co tu jeszcze ciekawych rzeczy? Um, ogarnąłem już mniej więcej, jak działa routing. Znaczy ogarnąłem, po prostu wiem już, w jaki sposób nie tylko podawać tutaj statyczny adres, ale też w jaki sposób przesłać parametry. Jest to bardzo proste, bo to jest po prostu taki znacznik jak normalnie w A S P kropka net Core, czyli jak tutaj sobie Core bym chciał mieć jakiś parametr, no to zrobię to mm, tak samo, czyli będę miał pewnie coś tego typu. Z tym, że już wiem, że jeżeli tutaj sobie podam parametr, I D, to potrzebuję e, po prostu pola parameter, czyli nie będzie to na przykład int I D. O, i w ten sposób, e, kiedy ktoś wejdzie na tą stronę, to tutaj podając I D będzie, mm, będzie ono dostępne w moim polu. Z tego, co przeczytałem, to na razie Razor, przynajmniej ta wersja, o której czytałem, nie wspiera opcjonalnych parametrów, czyli jeżeli zrobiłem coś takiego, to, to muszę podać to I D, ale, co jeszcze nie testowałem, prawdopodobnie zadziała też coś takiego. Page, o, że mm, mogę podać dwa różne adresy, tak, i mogę tych adresów podać więcej i, i Blazor to wspiera i wtedy prawdopodobnie mogę też po prostu w ten sposób zrobić jakby opcy-, opcjonalne parametry, tak bardzo naokoło, to jest takie trochę e, hakowanie. Mm. Poza tym e, zrobiłem sobie proste, e, prostą właśnie bazę danych. Ona jest na M S S Q L-u. Em, więc jeżeli ktoś chce zobaczyć, w jaki sposób mam skonfigurowanego M S S Q L-a z Entity Frameworkiem, no to przy okazji może sobie zerknąć do tego projektu z A P I. Mm. I ostatnia rzecz, um, którą się dowiedziałem, to jest to aktywowanie, aktywowanie linków, tak? Że kiedy sobie uruchomię aplikację, dajcie jej chwilę. I tutaj mam moje menu i zauważcie, że jak przechodzę na inne strony, to um, inny link jest aktywny i właśnie za to odpowiada um, ten, um, to matchowanie, tak? Tutaj użyłem prefiksa, e, jest jeszcze mm, coś takiego jak all. E, chodzi o to, że e, mówimy, że ten link będzie aktywny, kiedy dokładnie cały adres będzie taki sam, albo kiedy będzie prefiks taki sam i prawdopodobnie, jeżeli dobrze kojarzę, czy dobrze myślę, to ten prefiks ozna-, ten prefiks działa w momencie, kiedy mamy jakieś parametry, tak? No bo wiadomo, że parametry mogą się zmieniać, a na przykład y, będzie zawsze slash user, tak, w adresie. Więc y, o to prawdopodobnie tutaj chodzi. Ale to też jeszcze będę y, testował. Mm. I w tym momencie Coraz bardziej chyba się przekonuję do tego Blazora. Na razie pracuje mi się z nim całkiem ok, no ale też zrobiłem w sumie jedną prostą stronę, no ale jednak widać, że coś z tym da się zrobić, więc dalej będę jednak robił taką aplikację, no bardzo mocno biznesową, bo tak jak mówię, chcę po prostu zrobić też z niej jakieś demo do firmy, może demo do klienta i też tam zachęcać do korzystania z Blazora czy spróbowania Blazora, a no jednak wtedy potrzebuję takiego przykładu bardziej, powiedzmy, życiowego. Więc to jest taki update. Repo jest dostępne pod adresem, który jest właśnie w opisie tego filmu. Tak samo jak link do fanpage'a na Facebooku, do którego polubienia bardzo zachęcam, i do mojego bloga. Zachęcam też do sprawdzenia możliwości konsultacji u mnie, bo jeżeli ktoś ma wątpliwości co do swojego projektu, czy chce skonsultować coś związa- związanego z dotnetem, C Sharpem, to zapraszam. Tam też jest w opisie link do strony z konsultacjami. I również będę bardzo wdzięczny za każdy, za każdą łapkę w górę, za każdą subskrypcję. Jest mi zawsze bardzo miło, kiedy widzę nowe osoby, które dołączają. A na dzisiaj to wszystko. Dzięki wielkie za oglądanie i do zobaczenia w następnych filmach. Cześć!